Haha! Niespodzianka! Znowu. Jedziemy, jedziemy z tą serią maturalną, bo zostało raptem 40 kilka dni. A to mało jest. A więc kolejny raz nieco z zaskoczenia bierzemy się za arkusz. Przypominam, że w tym roku w ramach tej serii właśnie to robimy. Rozwiązujemy arkusz. Arkusz, do którego macie link w opisie tego odcinka. I dziś zajmujemy się zadaniem drugim, zarówno na podstawie, jak i na rozszerzeniu, czyli drugim zadaniem ze słuchania. A więc specjalnie nie przedłużając, rzućcie okiem na opis, otwórzcie sobie arkusze. I wygląda to tak, że najpierw razem patrzymy sobie na konkretne zadanie, później je robicie, a później je razem sprawdzamy. O, zaczniemy od podstawy, ale jeżeli jesteś tu tylko po rozszerzenie, to przeskocz od razu na tą minutę i sekundę, choć uwierz mi, na podstawę też warto rzucić okiem. A więc specjalnie nie przedłużając, otwieramy zadanie drugie z arkuszu podstawowego i wspólnie rzucamy na nie okiem. W zadaniu drugim naszym celem jest dopasowywanie. Mamy 4 punkty do zdobycia, 4 osoby będą do nas mówić i mamy 5 podpunktów, z których trzeba wybrać, o czym te osoby mówią. Czyli dopasować do mówiącej osoby to, co ona mówi, to, o czym ona nam opowiada. I każde drugie zadanie na maturze podstawowej, zresztą na rozszerzonej też, jak zobaczycie, wygląda właśnie w ten sposób. Mimo to warto przeczytać treść zadania, bo ono nam od razu podpowiada mniej więcej temat, mniej więcej o czym będzie mowa. Zobaczcie. Usłyszysz dwukrotnie 4 wypowiedzi związane z lustrami i to jest ten temat, lustra. Do każdej wypowiedzi dopasuj odpowiadające jej zdanie. Wpisz rozwiązania do tabeli, tylko uważajcie, bo jedno zdanie jest tam tak na podpuchę, tak żeby was robić w konia. Jedno jest dodatkowo. I teraz jak najlepiej robić to zadanie? Tak naprawdę są dwa sposoby, które się sprawdzają. Pierwszy sposób jest taki, że można sobie obok tych zdań napisać szybko polskie tłumaczenie. Przynajmniej tak mniej więcej. Przynajmniej mniej więcej, czyli no popatrzcie na to pierwsze zdanie na przykład. The speaker is describing a book he or she would like to find. Czyli można sobie obok napisać: opisuję książkę, chcę znaleźć. Opisuję książkę, którą chcę znaleźć. Jeżeli jesteśmy w stanie szybko tłumaczyć, jeżeli szybko piszemy, to to jest dobry pomysł, bo skraca taki proces myślowy. Nie musimy cały czas w głowie tłumaczyć, jeżeli jesteście na tym etapie, że ciągle sobie w głowie tłumaczycie. A pewnie wiele z Was jest. Więc jeżeli macie wtedy napisane po polsku już u góry, to słuchając konkretnej słuchanki dużo szybciej przychodzi Wam dopasowywanie tych zdań. I to jest pewien sposób. My spróbujemy jednak inaczej, spróbujemy szybciej. No i trochę tak bardziej nauczycielsko, nie? Jednak jako nauczyciel angielskiego teoretycznie nie powinienem Was zachęcać, żeby to tłumaczyć. Bo w sumie po co? Na pewno łatwiej i na pewno szybciej będzie Jeżeli podkreślicie słowa klucze. Tylko słowa klucze. I myślę, że już w poprzednim odcinku tej serii, kiedy rozwiązywaliśmy zadanie pierwsze, zobaczyliście, że to naprawdę działa. To też skraca ten cały proces myślowy, który dzieje się gdzieś w naszej głowie. Zobaczcie. The speaker is describing a book he or she would like to find. Describing book like to find. W zupełności wystarczy. W zupełności wystarczy, żebyśmy pamiętali o tym, że chodzi o opis książki, którą ktoś chce znaleźć. Najważniejsze słowa. Podkreślamy najważniejsze słowa. Pierwsze mamy z głowy. Patrzymy na drugie. Spróbujcie najpierw sami. Co tu jest najważniejsze? Które słowa są najważniejsze? The speaker is encouraging someone to buy something. Zachęca do kupna czegoś. Encouraging, buy something. Nawet to something pewnie nie jest potrzebne, ale niech tam. Zachęca do kupna czegoś. Trzecie. Znowu, spróbujcie najpierw sami. Które słowa są tu najważniejsze? Jak sądzicie? Można mnie teraz zapauzować na przykład. The speaker is a guide showing tourists around a historic building. Jest przewodnikiem oprowadzającym po historycznym budynku. Guide showing historic building. W zupełności wystarczy. I od razu się na to łatwiej patrzy. Zdanie czwarte. Znowu spróbujcie najpierw sami. The speaker is a teacher telling students about a place they're going to visit. A więc będzie to nauczyciel, który opowiada uczniom, opowiada studentom o miejscu, które odwiedzą. Teacher telling students place visit. Wystarczy. I ostatnie. The speaker is talking about a project which has made living in a certain place better. A więc opowiada o jakimś projekcie, który polepszył życie w danym miejscu. Talking about project made living, a nawet pewnie samo living by przeszło i na końcu better. Polepszył życie. Projekt polepszył życie. Tyle. Zobaczcie, jak to zupełnie inaczej od razu wygląda. I coś takiego jak najbardziej wolno Wam robić na maturze, wolno Wam pisać po tym arkuszu. Nie ma problemu, nawet się zachęca, przynajmniej ja zachęcam. Podkreślamy słowa klucze, mamy w ten sposób to ogarnięte, mamy tak jakby od razu pewną ściągawkę, pewnego rodzaju podpowiedź. I wtedy przechodzimy do słuchania. A więc, moi drodzy, teraz to sobie zapauzujcie, mnie sobie zapauzujcie i puśćcie plik dźwiękowy, który jest podany w opisie odcinka. A więc do tej minuty i sekundy tego nagrania. No to mnie teraz pauzujecie, a ja w tej pauzie piję kawę. I przechodzimy do wspólnego sprawdzania. 2, 1. Co tam takiego padło w tym, czego przed chwilą posłuchaliście, co dało nam poprawną odpowiedź?
This changed when three giant mirrors were placed on top of a nearby mountain to reflect the sunlight onto the town's main square. The cost was huge, but the residents of Rjukan are happy with the effect.
They say the quality of their life has improved.
To się zmieniło, kiedy trzy ogromne lustra zostały umiejscowione na szczycie pobliskiej góry, żeby odbijać światło słoneczne na główny rynek miejski. Koszt był ogromny, ale mieszkańcy Rjukan są bardzo zadowoleni z efektów. Mówią, że jakość ich życia się poprawiła. A więc odpowiedź E. Projekt, który poprawił życie w danym miejscu, w pewnym konkretnym miejscu, w tym przypadku w Rjukan. Drugie. Co w drugim padło takiego, co powinno nam pomóc dobrać odpowiednią odpowiedź?
On the cover, there was an antique mirror and a girl standing next to it.
Na okładce było zabytkowe lustro i dziewczyna stojąca obok niego. I teraz jeszcze o książce.
I'd love to do the story in class with my students, but I can't recall the title or the author. I hope it's in one of the boxes in the attic. I need to go up there and look for it.
Bardzo chciałabym omówić tą opowieść w klasie z uczniami, ale nie mogę sobie przypomnieć tytułu ani autora. Mam nadzieję, że jest w jednym z pudeł na strychu. Muszę tam pójść i jej poszukać. Książka, którą chcę znaleźć, nie? Gdzie? Gdzieś na strychu. Odpowiedź A. Osoba trzecia. Posłuchajmy, co ważnego miała do powiedzenia.
When you enter that huge room on our trip tomorrow,
Kiedy wejdziecie do tego ogromnego pokoju podczas naszej wycieczki jutro, i stąd dowiadujemy się już, że to była wycieczka, i teraz jeszcze pod sam koniec,
don't forget to take detailed notes.
nie zapomnijcie zrobić szczegółowych notatek. Jak sądzicie, która to odpowiedź? No oczywiście D. To jest nauczyciel, który rozmawia ze swoimi uczniami, który mówi uczniom, co tam się wydarzy na wycieczce. I czwóreczka.
If you put it above the fireplace, it'll make your living room look bigger and lighter.
Jeżeli powiesisz to sobie nad kominkiem, sprawi, że Twój salon będzie wyglądał na większy i bardziej rozjaśniony. A po chwili tak naprawdę jeszcze ważniejsze zdanie.
And today everything is going for half price, so it's a real bargain.
A dziś wszystko schodzi za pół ceny, więc to jest prawdziwa okazja. Skoro wszystko schodzi za pół ceny, to o czym my tu tak naprawdę rozmawiamy? O kupnie czegoś. B, E, A, D, B. To teraz możecie pochwalić się w komentarzach, jak Wam poszło, czy Wam ten sposób pomógł, a może spróbowaliście jednak z tłumaczeniem tych zdań, to też się tym pochwalcie, też powiedzcie, jak Wam poszło. A my tymczasem przeskakujemy do rozszerzenia, w którym to rozszerzeniu mamy takie samo zadanie jak na podstawie. A więc też mamy cztery wypowiedzi, które musimy dopasować do czterech zdań opisujących te wypowiedzi. Znowu, podobnie jak na podstawie, warto mimo wszystko przeczytać treść ćwiczenia, bo ono nam podpowiada, o czym mniej więcej to wszystko będzie. Zobaczcie. Usłyszysz dwukrotnie cztery wypowiedzi na temat opóźnień podczas podróży samolotem. Do każdej wypowiedzi dopasuj odpowiadające jej zdanie. Opóźnienia podczas lotu samolotem. To wszystko o tym będzie. I teraz popatrzcie na zdań. Zdań mamy 5, jedno jest po to tylko, żeby nas robić w konia. I co?
I oczywiście szukamy słów kluczy. To naprawdę skróci ten cały proces później podczas słuchania. Zobaczcie. Zdanie A. This speaker suggested the airline wanted to avoid passenger claims for the delay. A więc zasugerował, że linie lotnicze chciały uniknąć roszczeń pasażerów za opóźnienie. I co tu jest najważniejsze? Jak sądzicie, które słowa powinniśmy podkreślić? Suggested. Można airline, chociaż tak naprawdę my wiemy, że to jest główny temat, ale niech tam. Avoid claims. Zasugerował, że linie lotnicze co chciały? Uniknąć roszczeń. Cztery słowa i to naprawdę pomoże. Zdanie drugie. This speaker was delayed because the crew were waiting for a plane with a politician on board. A więc on był opóźniony, ponieważ załoga czekała na samolot z politykiem na pokładzie. I co tu jest najważniejsze? Crew waiting politician on board. Wystarczy. Nawet niepotrzebne to delayed, przecież my wiemy, że to wszystko jest o opóźnieniach już, nie? Załoga czekała na polityka, na samolot z politykiem na pokładzie. Wystarczy. Trzecie zdanie. This speaker experienced additional delay after landing at the destination. A więc ta z kolei osoba doświadczyła dodatkowego opóźnienia po wylądowaniu w miejscu docelowym. I co tu jest najważniejsze, jak sądzicie? Additional delay, a więc dodatkowe opóźnienie, after landing, po lądowaniu. I tyle. Reszta nie jest aż tak ważna, reszta nie musi nam się rzucać w oczy. Zdanie czwarte. This speaker was astonished that a minor mechanical fault could cause such a delay. A więc ten rozmówca, ta osoba była zdziwiona, że taki mały problem mechaniczny mógł spowodować takie opóźnienie. Astonished. Bo powiedzmy, że to zdziwienie może nam się tutaj przydać. Minor mechanical fault, no bo to było coś niewielkiego, to nie było nic bardzo poważnego i to też się może tutaj przydać. Cause delay, a powiedzmy też, chociaż i bez tego pewnie by się obyło. I ostatnie zdanie. This speaker revealed that an aircraft crew member had not revealed the real reason for the delay. Ta osoba odkryła, że członek załogi nie wyjawił tak naprawdę prawdziwego powodu opóźnienia. I co tu jest najważniejsze? Discovered, niech tam, odkrył coś, a co? Crew member not revealed real reason. Członek załogi nie wyjawił prawdziwego powodu wiadomo czego. I ciekawe, jak Wam się teraz zrobi to zadanie. A więc idziecie teraz w opis odcinka, uruchamiacie sobie plik dźwiękowy. Pamiętajcie, że to jest plik dźwiękowy z całą maturą, więc jeżeli chcecie od razu zacząć od zadania drugiego, to musicie przeskoczyć na tą minutę i sekundę tego pliku. No, to jak już macie, to teraz mnie pauzujecie, robicie to zadanie, a ja podczas tej pauzy piję kawę.
No, zrobione, zrobione. To teraz razem sprawdzamy. 2, 1. Co tam takiego padło w tym, co przed chwilą usłyszeliśmy, co powinno nas naprowadzić na poprawną odpowiedź?
5 years ago, my plane from New York to Washington was delayed because one of its screws had come loose.
5 lat temu mój samolot z Nowego Jorku do Waszyngtonu był opóźniony, ponieważ jedna z jego śrubek się poluzowała. I tak naprawdę to już powinno wystarczyć, ale pod sam koniec pada jeszcze jedna ważna kwestia.
Can you believe it? A screw causing a 2-hour delay? Incredible!
Czy jesteś w stanie w to uwierzyć? Czy możesz w to uwierzyć? Śrubka powodująca dwugodzinne opóźnienie? To niewiarygodne. No i co jest tutaj odpowiedzią? Oczywiście D. Ktoś był zadziwiony tym, że taka pierdoła mogła spowodować takie opóźnienie. Pierdoła to nie jest brzydkie słowo, nie? Miejmy nadzieję, że nie. Drugie. Posłuchajmy najpierw, co tam było ważne.
When we reached our destination, it was late at night, and there were only 3 border control officers to process the passengers. We queued for 2 hours and learned that our luggage was still stuck on the plane because there was nobody to deliver it to the terminal.
Kiedy dotarliśmy już do celu, było późno w nocy i było tylko 3 oficerów Straży Granicznej, którzy mogli się zająć pasażerami. Staliśmy przez 2 godziny w kolejce i dowiedzieliśmy się, że nasze bagaże były cały czas w samolocie, ponieważ nie było nikogo, kto dostarczyłby je na terminal. No i co to jest? Additional delay. Dodatkowe opóźnienie już po tym, kiedy wylądowali, czyli odpowiedź C. Jasne? Przechodzimy do trzeciego i co tutaj było najważniejsze?
When we were finally in the air, the pilot informed us that we had taken off late due to unfavorable weather conditions over parts of Florida. However, the next day I learned that the truth was that one of the
Kiedy byliśmy już w końcu w powietrzu, pilot poinformował nas, że wystartowaliśmy później ze względu na niekorzystne warunki pogodowe nad częścią Florydy. Jednakże, i to jednakże jest tutaj naprawdę ważne, kolejnego dnia dowiedziałem się, że prawda była taka, że bla, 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 bla. To, co tam pada dalej, już zupełnie jest nieistotne. Pilot coś powiedział, a ja się dowiedziałem, że prawda była inna. Odpowiedź E. Discovered, crew member, not revealed real reason. A więc dowiedział się, że ten członek załogi, w tym przypadku pilot, nie wyjawił prawdziwego powodu opóźnienia. Tada! Czwóreczka. Słuchamy najpierw.
Well, maybe they suspected that people would demand compensation for the disruption to their journey and wanted to reduce the risk of that happening.
Cóż, być może spodziewali się, że ludzie będą domagać się rekompensaty za przerwę w podróży i chcieli zredukować ryzyko, że to się może wydarzyć. Co w takim razie będzie odpowiedzią? Linie lotnicze chciały uniknąć roszczeń. A, D, C, E, A.
No, to teraz możecie się pochwalić w komentarzach, jak Wam poszło, czy ta metoda, czy ten sposób rozwiązywania tych zadań Wam pomaga. Myślę, że powinien. Pamiętajcie, że naprawdę jest dość sporo czasu przed tymi zadaniami, zanim one już polecą, zanim zostaną puszczone. I bardzo wielu ludzi wtedy gapi się przez okno na maturach. Nieraz to widziałem. A można to dobrze wykorzystać. Można na przykład podkreślić słowa klucze. I to bardzo pomaga, to bardzo może pomóc, na pewno nie zaszkodzi. Wydaje mi się, że większość z Was zdobędzie realnie więcej punktów dzięki temu. Zadanie drugie z głowy. W następnym odcinku, który spróbuję wrzucić na kanał równie niespodziewanie, zadanie trzecie. I oficjalnie skończymy słuchanie, czyli to, czego ludzie naprawdę bardzo się boją, nie wiem dlaczego. Słowa klucze to słowo klucz w tym przypadku. Póki co, dziękuję bardzo uprzejmie. Rock your English.